Siema, siema, witamy w kolejny dzień wykopalisk. I tak jak Wam mówiłam, wykopaliska trwają, ale wykopaliska miały bardzo trudne obłożenia, jeśli chodzi o wymogi konserwatorskie. Przedstawiam Wam mojego przyjaciela Tomka Jagodę.
Cześć.
Tomek jest odpowiedzialny tu za wszelkie prace związane z wykrywaczem metali, tudzież detektorystyką i chcemy Wam pokazać póki co, ale dopiero po kilku dniach badań, co myśmy tu tak naprawdę odkryli i szef wszystkich szefów detektorystyki polskiej. <laughs> Pokażę Wam, co myśmy tu póki co odkryli.
No.
Tomek, pokazuj, coś tu póki co wygrzebał. <laughs>
Słuchajcie, co się znajduje na stanowiskach archeologicznych, żeby nie było. Przedmioty użyteczności codziennego, jakieś kraniki, klucze. Tu mamy jeszcze jakiś inny klucz, jakieś bolce, puszki rozjechane. No nie ma, oczywiście pani Kasia, archeolog w szpilkach, przeglądała te przedmioty, czy tutaj jest coś zabytkowego. No niestety, o, kawałeczek nożyczek. No nie ma nic zabytkowego, same śmieci, ale zobaczcie, ile tu jest sygnałów.
Tak jest.
Masę sygnałów rolniczych.
Około 500 w tej chwili, nie?
No, jak nie więcej, bo to każdy drobny element, który weryfikujemy przy pomocy wykrywacza. No tak to wygląda. No, zbieramy to w jedno miejsce celem weryfikacji przyszłościowej i pokazania oczywiście nadzorowi archeologicznemu, co jest tutaj znajdowane.
Tak. Zatem, moi drodzy, pamiętajcie, że są to badania inwestorskie, czyli realizowane pod przyszłą inwestycję. A że teren jest ściśle rolniczy, to w ogóle nie dziwi fakt, że znajdujemy tutaj pozostałości właściwie XX wiek, tak? No bo nie dalej.
XX wiek, dokładnie.
I związane z maszynami póki co rolniczymi. Tak więc, moi drodzy, trzymajcie kciuki za dalsze badania i żeby nam wyszły prawdziwe skarby.